Syrach pisze, że cała mądrość pochodzi od Boga i została jako pierwsza stworzona przed wszystkim. Bojaźń pańska zapewnia radość, a kto się go boi, temu będzie dobrze na końcu. Kto chce się wywyższyć, ten zostanie poniżony. W utrapieniu doświadcza się ludzi miłych Bogu. Kto zaufał Panu, nigdy nie został zawstydzony i lepiej wpaść w jego ręce niż ludzi. Matkę trzeba szanować, a ojca czcić i wspomagać go w starości. Kto ojca porzuca, jest jak bluźnierca. Rozmyśleć trzeba o tym, co nakazane, bo zakryte rzeczy nie są potrzebne. Serce twarde dozna klęski. Syrach pisze, by nie odwracać się od ubogich. Walczyć trzeba o prawdę, a w czynach być odważnym. Człowiek nie jest samowystarczalny i nie może ciągle liczyć na odpuszczenie grzechów. Język człowieka może sprowadzić jego upadek. Syrach uczy panowania nad sobą, uprzejmości, by nie ufać za szybko, bo nie każdy przyjaciel zostanie w dzień ucisku. Nie wymieniaj przyjaciela za pieniądze i nie wyśmiewaj rozgoryczenia drugiego człowieka. Od mądrej żony nie odchodź, a do ubogiego wyciągnij rękę. Każdy człowiek jest godny kary. Starym nie uwłaczać, bo i z nas niektórzy się zestarzeją. Nie wszystkim warto otwierać serce, a z głupim się naradzać. Kobietom duszy nie zaprzedawać i zamężną nie ucztować przy winie, by się nie potknąć do zagłady. Nie zazdrość grzesznikowi chwały, bo nie wiesz, jaka będzie jego zguba. Nie kieruj się wyglądem człowieka. Nie bądź zarozumiały, bo wielu poniżonych zasiadło na tronie. Najpierw zbadaj, potem oskarżaj. Nie wprowadzaj każdego do swego domu, bo różne są podstępy oszusta. Bezbożnym chleba nie użyczać, nie pomagać, tylko dobrym. Z bogatszymi się nie zadawać, a biedniejsi to dla nich łupy. Biedni, nawet jak mądrze gadają, nie mają uznania. Grzesznik grzeszy nie dlatego, że Pan tak sprawił, bo on grzesznika nie potrzebuje. Człowiekowi pozostawił rozstrzyganie, czy chce zachować przykazania. Dla każdego narodu Pan ustanowił rządcę, ale Izrael jest działem Pana. Widzi wszystko, co oni robią i wszystkie grzechy. Sam jest tak wielki, że nie może go pojąć i opisać. Sam człowiek za krótko żyje w porównaniu do wieczności. Nie idź za pożądaniami, nie żyj wystawnie, by nie wpadać w wydatki i nie rób uczt, jak masz puste kieszenie. Lepiej dużo nie mówić i nie powtarzać słów zasłyszanych. Lepiej z nimi umrzeć. Dalej autor opisuje sprzeczności tak uniwersalne, na przykład czasem ktoś kupuje wiele za małe pieniądze, a płaci za to 7 razy więcej. Albo czasem powodzenie przynosi człowiekowi nieszczęście. Można potknąć się na drodze, ale gorzej potknąć się w mowie. Kłamstwo świadczy o braku wychowania. Grzech prowadzi do Szeolu. Głupi będzie odrzucać mądre słowa, podnosić głos przy śmiechu, wchodzić do domu, podczas gdy mądry będzie się krępować, zaglądać przez drzwi do wnętrza i posłuchiwać. Leniwcem, nie zwierzęciem się brzydzić. Źle wychowane dzieci przynoszą wstyd, a uczenie głupiego to jak budzenie śpiącego ze snu. Nad nim płakać trzeba, bo rozum stracił. Zachowaj wierność wobec przyjaciela. Autor prosi swojego Boga, by nie oddawał się cielesnym grzechom. Częste przysięganie jest karane, a Pan oczy ma nad słońce 10 000 razy jaśniejsze i wszystko widzi.
Mądrość była przed stworzeniem świata i w Izraelu miała objąć dziedzictwo. Prawo od Mojżesza zalewa mądrością, a początek grzechu przez kobietę i przez nią wszyscy umieramy. Dobra, spokojna i skromna żona to radość, a z gryzotą serca kobieta zazdrosna o kobietę. Pijaczka to zło. Mściwych ludzi spotka zemsta Pana, bo trwają w nienawiści. Słowa ranią bardziej niż miecz, a mieszające się trzecie osoby oddalają. Ojciec miłujący syna używa na niego rózgi. Nie dawaj mu zbytniej swobody i okładaj boki, póki jeszcze młody, oraz używaj do pracy. Wielu bogactwo doprowadziło do upadku, ale są błogosławieni bogacze, którzy nie gonili za złotem. Chciwe oko jest złe, a żarłoczność wzbudza odrazę. Syty żołądek zapewnia zdrowy sen. Uczta ma być jednak hojna, a nie skąpa. Wino jest życie, jeśli ma się w jego upiciu umiar, bo pijaństwo doprowadza do zguby. Pan jedne dni wywyższył ponad inne, a różnym ludziom różne drogi wyznaczył. Jednych wywyższył, a drugich przeklął. Nie oddawać innym władzy nad sobą, nawet rodzinie, a swoim niewolnikom ciągle coś do zajęcia, bo lenistwo zła uczy. Sny są zwodnicze, a wróżbiarstwo i przepowiednie z lotu ptaków bezwartościowe, ale nie wtedy, gdy je wysyła Najwyższy. Podróże sprawiają, że człowiek jest bardziej roztropny. Autor prosi Pana, żeby pokazał swoją potęgę przed innymi narodami i ponownie wziął w posiadanie pokolenie Jakuba.
Umiarkowanie przedłuża życie, bo z przejedzenia ludzie umierają. Pan ludziom dał wiedzę, żeby się wsławili dzięki jego dziwnym dziełom. Nad zmarłym trzeba lamentować. Dzień śmierci ma być obawą synów Adama, co ich czeka. Lepiej umrzeć niż żebrać, bo to nie jest życie. Śmierć przykra dla bogatego, ale dobry i wyrok dla biednego. Jeśli masz córkę, to masz jej pilnować, bo przewrotność kobiet z jednej na drugą przechodzi. Henoch został przeniesiony. Noe był doskonały i sprawiedliwy. Abrahamowi chwale nikt nie dorównywał. Z Izaakiem tak samo jak z Abrahamem. A przymierze złożył na głowie Jakuba. Mojżesz widział Pana twarzą w twarz. A Aarona wywyższono. Jozue prowadził wojny Pana. Pamięć sędziów będzie błogosławiona. Samuel namaścił władców. Dawid dostał tron chwały w Izraelu. Salomon dostał mądrość, póki nie oddał się wyuzdaniu, a jego syn Roboam wywołał odstępstwo narodu. Jeroboam doprowadził kraj do grzechu. Eliasz zasłynął swoimi cudami, jak i Elizeusz. Ezechiasz obwarował miasto. Przez Izajasza lud został wybawiony. Jozjasz usunął bezprawie, a Ezechiel widział chwałę. Autor nie znosi dwóch narodów, a trzeci nie jest nawet narodem. Mieszkający na górze Samarii, Filistyni i głupi naród przebywający w Sychem.